Jeżeli kiedykolwiek miałeś wrażenie, że nie do końca tworzysz własne życie, ale wiele rzeczy po prostu ci się przydarza, to pociesz się, że jesteś w licznym gronie. Na szczęście tak nie musi być i to, co dzisiaj usłyszysz, może kompletnie to zmienić na Twoją korzyść. Poznasz konkretne narzędzia, które pomogą Ci przejąć kontrolę nad Twoją przyszłością i wskazówki, jak ich skutecznie używać. Zostań ze mną do końca, bo poznasz nie tylko praktyczne sposoby, które drastycznie zmienią Twoje funkcjonowanie, ale też poznasz konkretne przykłady, jak zmienić Twoją komunikację i Twój sposób myślenia. Przestaniesz się bać niepewności i zaczniesz traktować ją jako możliwość. Narzędzie pierwsze. Zmiana narracji. Myślisz o przyszłości czy o Twojej przyszłości? Zacznijmy od pytania, które może Cię zaskoczyć. Kiedy myślisz o przyszłości, myślisz o przyszłości w ogóle czy o Twojej przyszłości? Bo to nie jest to samo, wierz mi. Ja przez lata zastanawiałam się, co może się wydarzyć w przyszłości, jakie będą trendy, jak będzie wyglądał świat, co się zmieni. Ale to pytanie prowadzi do takiego pasywnego podejścia, do bycia obserwatorem zmian. To jak oglądanie meczu zamiast grania w nim. A to jest jednak spora różnica, prawda? Zadaj sobie raczej pytanie, co powinno się wydarzyć w mojej przyszłości? Widzisz różnicę? To pytanie zakłada, że masz wpływ na to, co się dzieje w twoim życiu. To zmiana z pozycji kibica na pozycję zawodnika. Twoja przyszłość składa się z niezliczonych wyborów, których dokonujesz ty sam, mniej lub bardziej świadomie. Ale uwaga, składa się też z wyborów, których nie dokonujesz. Słyszałeś? Z wyborów, których nie dokonujesz. I to właśnie one często określają, dokąd w życiu zmierzasz i jak tam dotrzesz. Każda decyzja, od tego, o której wstajesz rano, jeżeli to jest w ogóle rano, przez to, jak reagujesz na konflikty w pracy, po to, czy podejmujesz nowe wyzwania, to jest cegiełka do budowy twojej przyszłości. Pytanie tylko, czy budujesz ją według swojego scenariusza, czy raczej według cudzego? Ty pewnie też znasz ludzi, którzy żyją według scenariuszy innych, rodziców, partnerów, według społecznych oczekiwań. Oni nie są ani źli, ani głupi, tylko po prostu nigdy nie zadali sobie pytania o to, czego oni naprawdę chcą. I choć naprawdę nikt z nas nie lubi się z tym mierzyć, to prawda jest taka, że jeśli nie podejmujesz świadomych wyborów, to ktoś inny podejmuje je za ciebie. Nawet nie chcę myśleć, gdzie ja byłabym dzisiaj i zawodowo, i rodzinnie, gdybym realizowała swoje życie według scenariuszy mojej rodziny, mojego środowiska z młodości. Ale wierz mi, na pewno ani nie miałabym dzisiaj swojej kancelarii i już na pewno nie byłabym w szczęśliwym małżeństwie z tak dużą różnicą wieku. Nawiasem mówiąc, to nie znaczy, że masz być egoistą i ignorować wszystkich dookoła. To znaczy, że masz być świadomy tego, które wybory są twoje, a które robisz pod presją albo ze względu na oczekiwania innych. Świadomość to jest pierwszy krok do zmiany.
I jeszcze jedna rzecz. Często słyszę takie zdanie, ale w sumie to ja nie wiem, czego chcę. To jest całkowicie normalne i w niektórych obszarach ja sama też jeszcze czasem tak myślę. Większość z nas nie ma gotowego planu życiowego w głowie, ale możesz zacząć od tego, czego na pewno nie chcesz. To też jest bardzo ważna informacja, więc poświęć chwilę, żeby się nad tym zastanowić i niech to będzie punkt wyjścia. Narzędzie drugie. Zmianę zacznij od siebie. Ta pierwsza lekcja, o której przedtem usłyszałeś, płynnie prowadzi nas do drugiej, która w sumie jest fundamentem wszystkiego, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać. Zmianę zacznij od siebie. I nie, to nie jest kolejna banalna rada. Mówię o czymś bardzo konkretnym. O świadomym budowaniu nowej mentalności. Ale uwaga, to nie dzieje się z dnia na dzień. To jest proces, który wymaga cierpliwości do samego siebie. A tego czasem nam bardzo brakuje. Ja sama potrzebowałam miesięcy, żeby najpierw dostrzec i zrozumieć, że mogę to w ogóle zmienić, a potem, żeby zobaczyć pierwsze prawdziwe zmiany w swoim podejściu do życia, w swoim sposobie myślenia i w swojej komunikacji. Na ile masz wpływ na przebieg swojego życia? Jak dalece jesteś przygotowany, żeby odpowiednio zareagować w określonej sytuacji? To pytanie, które zadaję sobie regularnie, bo odpowiedzi pokazują, gdzie jestem w tej chwili i nad czym muszę popracować. Zrób ze mną taki szybki test i zastanów się przez chwilę. Ile procent Twoich decyzji z ostatniego tygodnia było świadomych i przemyślanych, a ile automatycznych i bezrefleksyjnych? Naprawdę warto być ze sobą szczerym czy szczerą, bo to jest punkt wyjścia w ogóle do wszystkiego dalej. I nie musisz nikomu mówić o wynikach, możesz sobie tylko i wyłącznie na to odpowiedzieć i możesz w ten sposób pomóc sobie, myśląc o konkretnych sytuacjach. Jak reagowałeś na stres w pracy, czy twoja reakcja była przemyślana, czy automatyczna? Co jadłeś na obiad? I czy jadłeś to dlatego, że taką miałeś ochotę, czy dlatego, że tak zwykle jadasz? Jak spędziłeś wolny wieczór? Świadomie planując, czy jakoś tak się potoczyło, albo jakoś tak zleciał? Ludzie, którzy żyją świadomie, mają po prostu więcej opcji w życiu. Serdecznie Ci polecam zarejestrowanie tak świadomie, choćby raz dziennie, jak reagujesz na daną sytuację. Każdy dzień pełen jest zdarzeń, które wymagają jakiejś odpowiedzi z Twojej strony. Czy ta odpowiedź jest świadoma czy automatyczna? Zastanów się nad tym. Konkretny przykład z mojego życia. Przez lata automatycznie reagowałam na maile. Jak tylko przyszedł, musiałam go przeczytać i od razu odpowiedzieć. To było takie automatyczne i wydawało mi się też, że to dobrze, że to świadczy o moim profesjonalizmie. Kiedy zaczęłam świadomie decydować, kiedy czytam maile, nagle zyskałam kontrolę nad swoim czasem i swoją energią.
Ale uwaga, nie osądzaj siebie też za automatyczne reakcje, bo to jest naturalne. Nasz mózg lubi automatyzmy, bo oszczędzają energię. Chodzi o to, żeby być świadomym tego, co jest automatyczne, a co świadome i stopniowo zwiększać procent świadomych wyborów. Czas na narzędzie trzecie. Uświadom sobie, że gotowość na przyszłość to jest stan umysłu. Teraz przejdziemy do czegoś, co może brzmieć abstrakcyjnie, ale jest bardzo praktyczne. Do tego, co nazywam gotowością na przyszłość. To jest konkretny stan umysłu, który składa się z czterech elementów. Radykalnego optymizmu, otwartości, ciekawości eksperymentowania i empatii. Zanim pójdziemy dalej, wyjaśnię Ci różnicę między zwykłym pozytywnym myśleniem a radykalnym optymizmem, bo to jest ważne, żebyś to zrozumiał. Pozytywne myślenie to jest podejście typu szkło jest do połowy pełne. Radykalny optymizm to podejście to szkło ma potencjał, żeby być pełne i ja mogę je napełnić. Widzisz różnicę? To nie jest patrzenie na świat przez różowe okulary, to jest aktywne podejście do kształtowania swojej rzeczywistości. Radykalny optymizm to jest takie podejście typu tak, spróbujmy, zamiast automatycznego tak, ale. Bo tak, ale to w praktyce znaczy często nie. Zamiast mówić tak, ale, spróbuj mówić tak i. Zobaczysz, jak zmienia to Twoje myślenie. To orientacja na lepsze zamiast perfekcyjne. Zawsze szukanie sposobu, żeby zrobić coś, choć odrobinę lepiej niż wcześniej. Ja często się śmieję, że przez lata miałam takie podejście do wyzwań, jakby były to problemy do rozwiązania jednorazowo i na zawsze. Tymczasem życie to jest ciągły proces doskonalenia się, a nie takie jednorazowe naprawianie. Drugi element to jest otwartość. Nie zakładaj, że wiesz wszystko, co powinieneś wiedzieć. Zachowaj otwartość. Jeśli nie będziesz obawiać się dyskomfortu i otworzysz się na nowe doświadczenia, to odkryjesz, że za nimi idzie rozwój. Dyskomfort to jest sygnał, że uczysz się czegoś nowego. To znaczy też, zamiast zastanawiać się, co wiesz, zastanów się, czego nie wiesz. W relacji, w komunikacji, w pracy. Pamiętam, jak kiedyś w rozmowie z klientem, zamiast udawać, że wszystko wiem, powiedziałam szczerze, to jest ciekawe pytanie, nie znam odpowiedzi, ale dowiem się i do pana wrócę. I wiesz co? Ten klient do dzisiaj ze mną współpracuje. Element trzeci. Ciekawość eksperymentowania. Uruchom w sobie niepohamowaną ciekawość, co by było gdyby, i używaj tego pytania bardzo często. Zadaj sobie też takie pytanie, gdzie sięgają Twoje horyzonty? Horyzont to styk nieba z ziemią, ale horyzont metaforyczny to jest granica Twojego świata. Gdzie sięgają granice Twojego świata? Dzięki ciekawości je poszerzasz, a nad ciekawością też możesz pracować i pamiętaj o tym.
Ludzie, którzy mają kontrolę nad swoim życiem, traktują życie trochę jak laboratorium. Stale testują małe zmiany i patrzą, co działa, co nie działa, co można zmienić, usprawnić. Nie boją się eksperymentów, bo wiedzą, że każdy eksperyment daje informacje. Albo o tym, co działa, albo o tym, co nie działa. A obie te informacje są cenne. I wreszcie element czwarty, czyli empatia. Nie tylko do innych, ale przede wszystkim do siebie. Przestań być swoim najgorszym krytykiem. Kiedy popełnisz błąd, zapytaj siebie, co powiedziałbym albo powiedziałabym najlepszej przyjaciółce w tej sytuacji i powiedz to samo sobie. To brzmi może sentymentalnie, ale ma bardzo praktyczne konsekwencje. Ludzie, którzy traktują siebie z empatią, podejmują więcej ryzyka, bo wiedzą, że jeśli coś się nie uda, nie zniszczą sami siebie. A podejmowanie ryzyka to podstawa przejmowania kontroli nad życiem. Na moim kanale znajdziesz dwa filmy, jeden o tym, jak być swoim kibicem, a nie krytykiem, i drugi o tym, jakie jest 8 strategii, by poprawić swoją samoocenę. Zajrzyj do nich koniecznie, jeśli chcesz popracować właśnie nad tym elementem empatii do siebie, bo bardzo Ci się to przyda. Przemyślenia, które skłoniły mnie do rozmyślań o gotowości na przyszłość, też o tym, jakie elementy warto uwzględnić w przejmowaniu kontroli nad swoim życiem i swoją przyszłością, znajdziesz w książce Jak nie bać się przyszłości – kluczowe kompetencje jutra, które warto rozwijać już dziś, napisanej przez Frederika Pferta. Książkę serdecznie Ci polecam. Autor był przez 12 lat szefem innowacji w Google i wyraźnie widać, że książka napisana jest przez praktyka, który wie, co mówi, a nie przez teoretyka, który jest zwyczajnym opowiadaczem, jak to czasem bywa. Mi osobiście bardzo spodobało się uporządkowanie tych umiejętności i podejść, które z Aleksem od dawna podzielamy. Warto też z książki zaczerpnąć zmianę narracji i języka, jakiego używasz. O tym za chwilę powiem trochę szerzej w lekcji szóstej. W końcu nie byłabym sobą, gdyby w tak ważnym filmie nie pojawiły się wskazówki dotyczące komunikacji. Książka Jak nie bać się przyszłości na polskim rynku będzie miała swoją premierę już 8 sierpnia, ale dzięki uprzejmości wydawnictwa MT Biznes miałam możliwość przeczytać ją już wcześniej i to od deski do deski. Wydawnictwo jest partnerem dzisiejszego odcinka, więc z przyjemnością daję znać nie tylko, że link do książki znajdziesz w przypiętym komentarzu na dole i w opisie pod filmem, ale też, że w prezencie dla moich widzów wydawnictwo przewidziało rabat aż 40% na wakacyjną lekturę. Ja w wakacje czytam naprawdę sporo, więc jeśli i Ty masz takie plany, to wszystkie szczegóły znajdziesz na dole pod filmem. Czas trwania rabatu jest ograniczony, więc nie czekaj z zakupami, a tą książkę przeczytać naprawdę warto. Czas na narzędzie czwarte. To narzędzie to użyj wyobraźni.
Ta lekcja, to narzędzie dotyczy czegoś, co może brzmieć bardzo dziwnie, ale naprawdę działa. Używania wyobraźni jako konkretnego narzędzia planowania swojego życia. I nie, nie mówię tu o fantazjowaniu, ale o takim umiejętnym i proaktywnym patrzeniu w przyszłość. W filmie o 13 umiejętnościach, jakie przydają się w życiu, mówię m.in. o symulatorze rzeczywistości. I to jest niezwykle cenne, żeby umieć sobie wyobrazić różne sytuacje, przewidzieć możliwe konsekwencje Twoich działań i Twoich decyzji. Bez tego trudno zresztą mówić o jakiejkolwiek kontroli, o przejmowaniu sprawczości w życiu, o świadomym budowaniu własnej przyszłości. Kiedyś wymyśliłam sobie takie zdanie, które czasami sobie powtarzam i bardzo dobrze się u mnie sprawdza. To zdanie to: bądź kobietą, jaką chciałabyś się stać. Bądź kobietą, jaką chciałabyś się stać. Czyli bądź już dziś taką osobą, jaką teraz myślisz, że chciałabyś być gdzieś kiedyś w przyszłości. Zachowuj się w określony sposób, podejmuj określone decyzje, praktykuj zdrowe nawyki, odważnie podejmuj wyzwania. I wiesz, to był moment, kiedy zrozumiałam, że mogę zacząć podejmować te decyzje już teraz. Bardzo Ci polecam zapamiętanie i wdrożenie takiego podejścia. U mnie naprawdę zrobiło sporo dobrego. Druga wskazówka, która płynie z tej lekcji, to coś, co możesz zastosować już dzisiaj. Kiedy stoisz przed jakąś decyzją, małą czy dużą, zapytaj siebie, co zrobiłaby moja przyszła, idealna wersja siebie, do której dążę? Wierz mi, odpowiedź często może Cię zaskoczyć. Możesz też robić to w odwrotną stronę. Kiedy podejmujesz jakąś decyzję, zapytaj siebie, czy za 5 lat będę zadowolony z tej decyzji? Co pomyśli o mnie moja przyszła wersja? Przetestuj oba sposoby i zobacz, który Tobie bardziej odpowiada i który bardziej wpływa na podejmowane przez Ciebie decyzje we właściwym kierunku. Narzędzie piąte. Trenuj umysł i umiejętność łączenia kropek. Ta lekcja dotyczy czegoś, co możesz robić każdego dnia. Treningu kreatywności, umiejętności dostrzegania nowych możliwości. I nie, nie potrzebujesz do tego specjalnych ćwiczeń czy kursów. Ta umiejętność przyda Ci się zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym i zgrabnie będzie wpływać też na niezbędną w życiu umiejętność szukania rozwiązań. Jeśli przyjrzysz się bacznie każdej osobie, którą mijasz podczas spaceru do pracy, kiedy wysiądziesz z tramwaju przystanek wcześniej albo kupisz kawę w nowym miejscu, to jeszcze zanim dotrzesz na miejsce do pracy, zanim usiądziesz przy biurku, pojawią się nieco inne myśli i nieco inne pomysły niż zwykle. I właśnie o to chodzi. Trenuj mięsień kreatywności, umiejętność dostrzegania nowych kropek, nowych myśli, nowych danych i łączenia ich.
Kropka, którą dzisiaj zaprosisz do swojej głowy, może jutro pomóc Ci rozwiązać jakiś mały problem. Wierz mi, naprawdę warto eksperymentować z codziennymi rytuałami. Ja sama odkryłam, że nawet te proste rzeczy, jak zmiana drogi do pracy czy rozmowa z nieznaną osobą w kolejce, uruchamiają nowe ścieżki myślenia. Spróbuj choć raz w tygodniu zrobić coś nowego. Nową drogę do pracy właśnie, nową restaurację, rozmowę z nieznaną osobą. To są drobiazgi, ale takie małe zmiany uczą Twój mózg elastyczności. Uczą go, że zmiany nie są zagrożeniem, ale możliwością. I jeszcze jedna sprawa. Dokumentuj swoje obserwacje. Nie musisz prowadzić dziennika, ale czasem warto zanotować ciekawą myśl czy obserwację. To, co dzisiaj wydaje Ci się niewarte uwagi, za miesiąc może być kluczem do rozwiązania jakiegoś problemu. Ja kiedyś dziwiłam się, jak Alex potrafi z różnych dziedzin czerpać wzorce, inspiracje, jakieś sposoby rozwiązywania problemów, a dzisiaj sama widzę, że im więcej mam styczności z różnorodnością, tym łatwiej jest mi łączyć kropki w innych dziedzinach. Wypróbuj tego. Narzędzie szóste. Zadawaj dobre pytania. Przejdźmy teraz do bardzo praktycznej umiejętności, czyli zadawania pytań, które zmieniają perspektywę. Bo jak pewnie wiesz, jakość naszego życia zależy w dużej mierze od jakości pytań, które sobie zadajemy. O tym też nagrałam kiedyś osobny film i podlinkuję Ci go tutaj na dole w opisie. Bardzo ten film lubię i osobiście uważam, że jest jednym z najcenniejszych i najbardziej wartościowych na moim kanale, więc koniecznie zajrzyj też i do niego. Jak wyglądają takie pytania, które zmieniają perspektywę i które mogą Ci się przydać w odzyskiwaniu kontroli nad swoim życiem? Spróbuj na przykład zmienić nastawienie i spojrzeć na dany temat do góry nogami. Zadawaj pytania odwrotne. Zamiast jak mogę zwiększyć sprzedaż, zapytaj, jak mogę zmniejszyć sprzedaż. Zamiast jak poprawić tą relację, zapytaj, jak mogę jeszcze bardziej pogorszyć tą relację. Odwrócone pytania pozwalają odkryć prawdy często niewystępujące w pytaniach, które spontanicznie nasuwają się same i pozwalają dostrzec aspekty, o których normalnie nawet byś nie pomyślał. To może brzmieć dziwnie, ale naprawdę działa. Kiedy pytam siebie, jak mogę sabotować własny sukces, odkrywam wzorce zachowań, których wcześniej nawet nie dostrzegałam, a kiedy je dostrzegę, mogę je świadomie zmienić. Inna zmiana w pytaniach, która może doprowadzić do potężnych rezultatów. Zamiast dlaczego mi się to przydarza, zapytaj, co mogę z tego wyciągnąć. Zamiast dlaczego to nie działa, zapytaj, co musiałoby się zmienić, żeby to działało. Pierwsze pytanie prowadzi do pozycji ofiary, drugie do pozycji sprawcy. Dobrą praktyką jest też pobudzanie w sobie ciekawości i zaczynanie zdania od zastanawiam się Po tym zdaniu możesz dobudować bardzo dobre pytania. Na przykład zastanawiam się dlaczego, co by się stało gdyby, zastanawiam się jak, zastanawiam się co jest, co sprawia, dokąd. Te słowa otwierają myślenie zamiast je zamykać i mogą Ci pokazać zupełnie nowe perspektywy. Jeśli przez lata zadajesz sobie złe pytania, to nie dziw się, że dostajesz złe odpowiedzi. Kiedy ja zaczęłam świadomie zmieniać pytania, zmieniły się też rozwiązania, które zaczęłam odkrywać i znajdować. Kolejny przykład, też z mojego życia. Zamiast pytać, dlaczego ten klient jest trudny, zaczęłam pytać, co sprawia, że ta współpraca jest dla nas obu frustrująca. Co musiałoby się wydarzyć, żeby była satysfakcjonująca. Pierwsze pytanie prowadzi do osądzania klienta, drugie do poszukiwania rozwiązań. Więc zamiast zastanawiać się, co wiesz, zastanów się, czego nie wiesz w relacji, w komunikacji, w pracy. To otwiera naukę, zamiast zamykać w poczuciu, że już wszystko wiesz. Zamiast zastanawiać się, co może pójść nie tak, zadawaj sobie pytania, co musiałoby się wydarzyć, żeby. To otwiera myślenie na możliwości, zamiast zamykać je na problemy. No to teraz czas na ćwiczenie praktyczne. Przez najbliższy tydzień, za każdym razem, gdy złapiesz się na negatywnym pytaniu, zaczynającym się od dlaczego mi albo dlaczego to nie, to spróbuj je przekształcić w pytanie zaczynające się od co lub jak. Zobaczysz różnicę w jakości odpowiedzi, które otrzymujesz i jeszcze mi za to podziękujesz. Narzędzie siódme. Zarządzanie oporem i budowanie wsparcia. Ta lekcja dotyczy czegoś, o czym rzadko się mówi w kontekście przejmowania kontroli nad życiem, a z czym możesz dość brutalnie zostać zderzony. Chodzi o radzenie sobie z oporem otoczenia i budowanie wsparcia dla swoich zmian. Nie każdy będzie kibicował Twoim zmianom i to jest całkowicie normalne. Ludzie nie lubią, kiedy ktoś w ich otoczeniu zaczyna się zmieniać, bo to zmusza ich do myślenia o własnym życiu. To nie znaczy, że są źli, po prostu czują się niekomfortowo. Dodatkowo w swoim otoczeniu mogą być też osoby, które bardzo korzystają z tego Twojego braku samodzielności i sprawczości. W końcu Twoja uległość i działanie na automacie często jest dla nich bardzo wygodna, a czasem też i opłacalna. Nic więc dziwnego, że taka zmiana może być im nie w smak. Kiedy zaczniesz żyć bardziej świadomie, podejmować inne decyzje, inaczej reagować na sytuację, możesz słyszeć pretensje w stylu: co się z tobą dzieje, dlaczego się tak zmieniłeś, to nie jest w twoim stylu. I to może być frustrujące, ale też jest sygnałem, że rzeczywiście się zmieniasz, że się rozwijasz. Pamiętaj, że twoje życie to jest twoja odpowiedzialność. Nie przejmuj na siebie odpowiedzialności, której mieć nie musisz, zwłaszcza za odczucia innych osób, gdy nie robisz im niczego złego, a jedynie dbasz o własne granice. O takiej ekstremalnej sprawczości, o tym, co warto sobie uświadomić w tym kontekście, w ostatnich tygodniach Alex nagrał sporo filmów, więc serdecznie polecam Ci zajrzeć też na jego kanał, bo naprawdę możesz sporo tam też skorzystać. Link zostawię Ci na dole w opisie pod tym filmem. A jak komunikować zmiany bliskim bez wywoływania konfliktów?
Po pierwsze, nie musisz nikomu tłumaczyć się ze swoich wyborów. Po drugie, jeśli chcesz komuś wytłumaczyć, to skup się na korzyściach dla relacji, a nie na tym, co robiłeś wcześniej. Zamiast mówić, postanowiłem być bardziej asertywny, bo do tej pory pozwalałem sobie wchodzić na głowę, powiedz, chcę, żeby nasza komunikacja była jeszcze bardziej szczera i otwarta. Pierwsze brzmi jak zarzut, drugie jak propozycja. Drugi istotny element dla przejmowania kontroli to jest znalezienie odpowiedniego środowiska i budowanie wsparcia. Znajdź osoby czy grupę osób myślących podobnie. To nie muszą być ludzie, którzy robią dokładnie to samo, co ty, ale ludzie, którzy też świadomie pracują nad swoim życiem. To może być grupa online, kurs, książka, która zbiera wokół siebie podobnie myślących ludzi. Jeśli będziesz miał ku temu wspierające środowisko, to proces zmian będzie znacznie szybszy i znacznie skuteczniejszy. Możesz chociażby zajrzeć do grupy osób, które często komentują pod moimi filmami i tam powymieniać się myślami. To jest bardzo cenne, żeby otaczać się ludźmi, którzy mają podobne wyzwania i rozumieją to, przez co aktualnie przechodzisz i też są wspierające w tym. I trzecia rzecz. Naucz się radzenia sobie z krytyką. Pamiętaj, że krytyka często mówi więcej o osobie, która ją wypowiada, niż o tobie. Kiedy ktoś krytykuje twoje zmiany, zastanów się, czy ta osoba sama jest zadowolona ze swojego życia? Czy ona podejmuje świadome wybory? Często okazuje się, że ludzie, którzy najbardziej krytykują czyjeś zmiany, sami są nieszczęśliwi w swojej sytuacji. Ale uwaga, nie znaczy to, że masz ignorować każdą krytykę. Niektóre uwagi mogą być trafne. Chodzi o to, żeby odróżnić konstruktywną krytykę od projekcji czyjejś frustracji na ciebie. I jeszcze jedna rzecz. Bądź cierpliwy do samego siebie. Zmiany nie następują z dnia na dzień. Będziesz miał gorsze dni, kiedy wrócisz do starych wzorców. I to jest część procesu, a nie powód do rezygnacji. Każdy krok w kierunku większej świadomości, większej sprawczości, większej kontroli nad swoim życiem ma znaczenie, nawet jeśli czasem cofniesz się o pół kroku. Narzędzie ósme. Wprowadź praktyczne elementy codziennej kontroli. Przejdźmy teraz do bardzo konkretnych narzędzi, które możesz zastosować już od zaraz, już od dziś. To nie są skomplikowane systemy, to są proste praktyki, które robią ogromną różnicę. Oczywiście możesz planować z kartką papieru i rozkładać sobie horyzonty czasowe, na przykład za miesiąc i tu konkretne działania, które podejmiesz w najbliższych tygodniach. Za rok główne cele i projekty, za 5 lat, czyli wizja życia, którą stworzyłeś sobie tam w poprzednich ćwiczeniach, wymyślając, co chciałbyś robić. Ale każdy plan musi też mieć plan B, nie z pesymizmu, ale z mądrości. Ja sama tylko raz na jakiś czas zastanawiam się nad takim planowaniem osadzonym w przyszłości. Może warto to zmienić. Zobaczymy, czy mi się uda, bo jak być może wiesz, mam takie nastawienie, że jak coś jest zaplanowane, zapisane w kalendarzu z konkretną datą, to musi być zrobione. I tutaj rzadko jakiś margines przewiduję. To jest takie adwokackie święte słowo termin. I bardzo trudno jest mi odpuszczać, rezygnować, porzucać konkretne plany. A skoro tak, to czasem w obawie przed tym, że jakiś plan musiałabym porzucić, to zwyczajnie wolę go nawet nie robić.
Co jeszcze możesz zrobić zamiast takiego rozkładania horyzontu czasowego albo oprócz tego konkretnego planowania? Możesz codziennie pytać siebie o scenariusz. Rano na przykład zapytaj siebie, czy dzisiaj będę żyć według swojego scenariusza, czy według cudzego. A wieczorem? Ile moich dzisiejszych decyzji było świadomych? To brzmi prosto, ale taką świadomość warto w sobie ćwiczyć, bo to ma ogromną moc. Kiedy rano zadajesz sobie to pytanie, już nastawiasz się na świadome wybory. A kiedy wieczorem robisz podsumowanie, uczysz się rozpoznawać wzorce w swoich zachowaniach. Druga rzecz to zmiana narracji i mówienie tak i zamiast tak ale. Za każdym razem, gdy złapiesz się na tak ale, zatrzymaj się i spróbuj przeformułować na tak i. To zmienia całkowicie sposób myślenia o możliwościach i pozwala Ci wejść w tryb szukania rozwiązań. Konkretny przykład. Tak, chciałabym się przeprowadzić, ale to kosztuje za dużo. Albo tak, chciałabym się przeprowadzić i muszę znaleźć sposób na zarobienie lub zaoszczędzenie dodatkowych pieniędzy. Pierwsze zdanie zamyka możliwości, drugie je otwiera. Przetestuj to. Trzecia. Jeden dzień w tygodniu poświęć na podsumowanie. Na przykład w każdą niedzielę poświęć 15 minut na 4 pytania. Co poszło dobrze i dlaczego? Co mogłabym zrobić lepiej? Jakie możliwości widzę na przyszły tydzień? Jedna rzecz, jaką chciałabym poeksperymentować w najbliższym czasie. I to nie jest miejsce na samobiczowanie, to jest miejsce na uczenie się z własnych doświadczeń. Kiedy coś poszło dobrze, warto zrozumieć, co do tego doprowadziło, żeby móc to powtórzyć. Kiedy coś poszło słabiej, warto zobaczyć, co można zrobić inaczej. Zastanów się też, jakie nowe informacje, doświadczenia czy obserwacje zebrałeś w danym tygodniu. Jak możesz je połączyć z tym, co już wiesz. To może być rozmowa z ciekawą osobą, artykuł, który przeczytałeś, obserwacja z drogi do pracy. Wszystko może być przydatne, jeśli potrafisz to połączyć z innymi informacjami. A raz na jakiś czas, na przykład raz na kwartał, wypróbuj metodę, o której mówiłam w jednym już ze starszych filmów. Na koniec roku pamiętam, że go nagrywałam. To był taki film, jak zaplanować najlepszy rok w życiu. Podlinkuję Ci go na dole. Ta metoda, o której mówię, to jest takie regularne stop, start, continue. Na przykład raz na kwartał zrób większy przegląd, co przestaniesz robić, czyli stop, co nowego wprowadzisz, start, co działało i warto to kontynuować, continue. Mogę śmiało polecić Ci takie rozwiązanie, bo te rzeczy wiem, że stosuje wiele osób z bardzo dobrymi rezultatami. Zresztą ja sama testuję to od lat i wiem, że naprawdę to działa. Przygotowałam jeszcze dla Ciebie konkretny plan na najbliższe 30 dni, podzielony na tygodnie, żeby było łatwiej go realizować, dzięki któremu możesz odzyskać kontrolę nad swoim życiem albo ją zwiększyć.
Możesz obejrzeć wszystkie filmy na YouTubie, przeczytać wszystkie mądre książki o przejmowaniu kontroli, ale dopóki nie wykonasz pierwszego kroku, nic się nie zadzieje samo i nic się nie zmieni. Żeby ten dzisiejszy film nie był zbyt długi, to zamiast omawiać teraz poszczególne działania, plan otrzymasz ode mnie mailowo w moim newsletterze. Jeśli jeszcze nie jesteś zapisany na moją listę mailingową, to najlepiej zrób to teraz, bo dzielę się tam informacjami, które uważam za ważne i wartościowe, a w najbliższych dniach będę też wysyłać ten plan, o którym powiedziałam. Zapamiętaj kluczowe wnioski z dzisiejszego filmu. Twoja przyszłość składa się z wyborów, których dokonujesz i których nie dokonujesz. Zmianę zacznij od siebie, ale pamiętaj, że budowanie nowej mentalności nie dzieje się z dnia na dzień. Radykalny optymizm to jest wybór, a nie cecha charakteru. Gotowość na przyszłość to jest stan umysłu złożony z optymizmu, otwartości, ciekawości i empatii. Trenuj umiejętność łączenia kropek i zadawania dobrych pytań. Używaj wyobraźni jako narzędzia projektowania przyszłości i wprowadź praktyczne narzędzia codziennej kontroli. Pamiętaj, że każdy dzień to szansa na nowy, świadomy wybór. Wierz mi, naprawdę warto zacząć już dzisiaj. Nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Zacznij od jednej małej rzeczy, którą możesz zrobić inaczej już dzisiaj albo już jutro. Może to być inne pytanie, które sobie zadasz, może nowa droga do pracy, może nowa świadoma reakcja na stresową sytuację. Napisz w komentarzu jeden obszar życia, nad którym chcesz przejąć kontrolę w tym miesiącu. Może w ten sposób zainspirujemy się nawzajem. I koniecznie daj mi znać, czy sięgnąłeś już po książkę Jak nie bać się przyszłości. Pamiętaj o zniżce, które otrzymaliśmy wszyscy w prezencie od wydawnictwa MT Biznes. Szczegóły są na dole. I koniecznie daj mi znać, jak Ci idzie z tym wyzwaniem, które otrzymasz ode mnie maile. Czytam wszystkie komentarze i staram się odpowiadać na wszystkie Wasze pytania. Dlatego napisz też, czy chcesz w przyszłości więcej takich wyzwań, planów działania, również w samych filmach. Koniecznie obejrzyj jeszcze ten film o tym, jakie jest 13 umiejętności, które zmienią Twoje życie. Znakomicie uzupełnia się on z dzisiejszym materiałem i da Ci sporo cennych wskazówek na temat tego, nad czym jeszcze warto pracować. A potem powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.